Sorki, to mój błąd, to mój błąd, to mój błąd. Klątwa popełniania błędów! Klątwa popełniania błędów?
To brzmi okropnie.
A może chodziło o zrobienie jednego błędu? No i masz go już za sobą. No, uważaj i będzie dobrze.
A antidotum to...
Ja wiem! O! O!
Draculoro, marsz do kozy!
To nie ona, tylko ja!
O, tym razem nie wybronisz przyjaciółki Franki. Ciemnokrwista czerwień to nie twój kolor.
Mięso zagadka? To na pewno byłby błąd. O, sorki, sorki! Lepiej usiądę gdzieś tam, skąd nie dosięgnie was moja klątwa.
Nie idź za daleko, Franki! Prosimy.
Wow, całkiem niezły pożar.
Sorki!
Wow, w tej szkole są sekretne przejścia?
Tak, kiedyś zgubiłam się, idąc do upiornej kawiarni, i odkryłam mnóstwo tajemnic. Katakumby za kredensem, szufladę z portalem, który prowadzi do fabryki keczupu, a u nas w pokoju jest tajny schowek z przyrządami do czarów.
Czarów? Coś ty u nas w pokoju? To straszliwie niemożliwe!
Racja! Nie można łamać reguł. Czary wśród potworów są zabronione oraz karane wydaleniem. Mam korę mózgową autora szkolnych zasad.
Może moja wiedza o potworach nie jest tak super, jak sądziłam, ale ziemniaki to nie potwory. Więc tego ziemniaka musiały ożywić czary. Kto był u nas i miał ziemniaczki?
Tak, to ja! Wiecie, ja uczyłam się do prezentacji o wiedźmach i wypożyczyłam zakazaną księgę, no i powinnam ją oddać. Tam! A, cofanio, kontronio, tenio, przemianio!
A, dokończyłam pamiętnik. Mój pamiętnik!
Widzę go!
Kiedy dowiem się, kto to, polecą głowy. Nie tylko moja!
Czemu jesteś smutna, Claudine?
Nie mam czasu na test semestralny. Zbliża się zaćmienie krwawego księżyca, szansa na ocalenie mamy, a ciągle nie wiem jak. Szukałam wskazówek w pamiętniku mamy, a Clawd powtórzył mi wszystko, co mu mówiła, ale szczegóły dotyczące portalu wciąż są niejasne. I wciąż nie ma talizmanów wampira i morskiego stwora.
Ale się znajdą. Musisz ufać swojemu instynktowi. Nigdy cię nie zawiódł.
Dzięki, Draculoro.
Uuu, nic tak nie zbliża potwory jak wizja podejścia do mega giga testu.
W ramach testu zamienić masz te jabłka wszystkie szybko w głaz. I start!
Wiesz co, w Bechim mama dawała mi zadania. <laughs> Kiedyś złapałem jakieś 500 mega skorpionów i też jedną tarantulę w 20 minut. Ten test na pewno będzie łatwiejszy.
Ja wolę skorpiony od współpracy z łakostworami.
Nadal jesteś zła z powodu tego żartu Romulusa i Barkimedesa i tego, że wilkołaki chciały ci zabrać kieł i przez akcję Toralei? W sumie ci się nie dziwię, skorpiony faktycznie są lepsze.
Szczerze to teraz jest już dużo lepiej. Howlin jest spoko koleżanką, a Toralei pomogła nam zdobyć pamiętnik mamy, ale jak mamy zmierzyć się z tym zadaniem, skoro wciąż walczymy ze sobą jak psy z kotami?
Bo łakostwory to psy i koty.
Brzmisz jak mama. Łakostwory są tak różne, że nie mogą się dogadać, nie ma szans. Jeżeli mama nie mogła ich zmienić, to może po prostu się nie da. To się wydaje niemożliwe.
Niemożliwe jest odnalezienie zaginionego Hermano, a jednak tobie nawet to się udało. Damy radę!